I can't wait for Christmas.
Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka be. Witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj po raz pierwszy na moim kanale zapraszam Was na haul z Rossmanna. Długo zastanawiałam się, czy nagrać taki film, natomiast ja bardzo lubię u innych dziewczyn oglądać haule z Rossmanna. Sama często robię tam zakupy, albo nawet nie tyle często, co duże. Zazwyczaj zdarza mi się tam płacić rachunki po około sto złotych, bo jak idę raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, to kupuję hurtowo rzeczy, które mi się skończyły. I pomyślałam, że skoro ja bardzo lubię takie filmy oglądać, to może Wy również. W związku z tym postanowiłam nagrać po raz pierwszy na moim kanale właśnie haul z Rossmanna. I oto mam tutaj moją siatkę z Rossmanna i jeszcze nie zdążyłam jej rozpakować, także jest prosto ze sklepu nieruszana. W związku z tym przechodzimy teraz do rzeczy. Ja już wszystkie produkty wyciągnęłam sobie teraz szybciutko z siatki, żeby Wam tu nią nie szeleścić, bo wiem, że to jest w filmach bardzo irytujące. I przechodzimy do rzeczy. Pierwsza podstawowa rzecz to końcówki do szczoteczki elektrycznej. Ja regularnie je wymieniam i kupuję sobie właśnie nowe. Bardzo lubię te wybielające. Tutaj mam dwie końcówki, także na jakiś czas mi to wystarczy. Bardzo mnie tylko rozśmieszyło to, że przy kasie w momencie, kiedy ja kupowałam te końcówki, to pani zaproponowała mi zakup w promocyjnej cenie całej szczoteczki elektrycznej. Tak jakby nie mogła pomyśleć, że skoro ja kupuję końcówki do szczoteczki, to taką szczoteczkę już posiadam. No ale cóż. I jak już jesteśmy przy myciu zębów, to kupiłam sobie również pastę. To jest pasta, której ja używam cały czas non-stop od już kilku miesięcy, może nawet od roku albo lepiej. E, cały czas do niej wracam. Bardzo lubię właśnie tą Luminous, e, która jest em, biała, ponieważ jest jeszcze jakaś wersja, która jest w kolorze niebieska i ona bardzo e, przebarwia mi umywalkę. <laughs> To jest dosyć śmieszne e, i potem nie mogę tego niebieskiego koloru się pozbyć. Także wolę jednak tą wersję białą i akurat była jakaś promocja na tą pastę, kosztowała ona niecałe sześć złotych, także bardzo mnie to ucieszyło. E, następnie mam kilka rzeczy do twarzy, jeśli chodzi o demakijaż i pielęgnację. Do demakijażu mam płyn micelarny z Bourjois, mój ulubiony, to już jest moje, nie wiem, chyba dziesiąte opakowanie albo lepiej. I mam również chusteczki do demakijażu, również z Bourjois. Bardzo je lubię, zabieram je czasem na zajęcia do szkoły albo gdy w ciągu dnia wiem, że będę się malować, także wtedy chusteczki sprawdzają się lepiej. Ja już o nich kilkakrotnie wspominałam i na blogu, i tutaj w filmach, że są to chusteczki, które do samego końca są mokre, także są bardzo e, przeze mnie ulubione. Także ten zestaw z Bourjois. E, kupiłam sobie również tonik i byłam przekonana, że kupię tonik z Bourjois, tak jak do tej pory używałam też już kilku opakowań, ale stwierdziłam, że może jednak kupię coś tańszego e, i kupiłam e, tonik z Nivea, to jest tonik łagodzący, co prawda tutaj jest do cery suchej i wrażliwej, e, natomiast myślę, że mm, teraz przy tych e, temperaturach e, niskich na dworze i kaloryferach w pomieszczeniach E, każda skóra się trochę przesusza, także myślę, że taki tonik mi nie zaszkodzi. Natomiast różnica cenowa dosyć spora, ponieważ tonik z Bourjois kosztuje około trzynastu złotych z groszami, a ten był w okolicach sześciu. Także stwierdziłam, że, e, że zobaczymy, może uda mi się zaoszczędzić na toniku. E, jeżeli chodzi o wilgotne chusteczki, to wzięłam również chusteczki e, Lactacyd wilgotne, też już o nich wielokrotnie wspominałam, a teraz wyszły w takim bardzo fajnym, niedużym opakowaniu do torebki i przydają się praktycznie do wszystkiego, bo ja usuwam nimi plamy ze spodni, e, tak jak kiedyś Wam opowiadałam, e, że w Holandii usuwałam plamy z Kubusia, myję nimi ręce, także są e, wszechstronne i fajnie w małym opakowaniu. Aczkolwiek e, cenowo nie wychodzą zbyt korzystnie i są inne chusteczki tańsze. Natomiast ja za każdym razem, jak próbuję zaoszczędzić na tych chusteczkach, kupuję coś tańszego i jestem niezadowolona. Ostatnio, już nie pamiętam jaka to była firma, ale kupiłam, były tak mm, śliskie, jeżeli chodzi o ten materiał, z którego były wykonane, że w ogóle nie dało się nimi rąk wytrzeć, bo to wszystko się tak strasznie ślizgało i mazało i były bardzo niewydarzone. I ostatnią rzeczą, której jestem bardzo ciekawa, jest fixer. Nawet do końca nie wiem, jaka to jest firma, tutaj Theatric, Professional. No w każdym razie ja koło tych fixerów chodziłam już jakiś czas temu w Rossmannie. E, mają bardzo przystępną cenę, bo kosztują około dwadzieścia pięć złotych. Natomiast byłam bardzo ciekawa, jak działają, ponieważ są dużo tańsze niż e, inne produkty tego typu. E, ja do tej pory używałam kiedyś e, fixera z Sephory. On kosztuje około pięćdziesiąt złotych. E, I później e, przez ostatnie chyba dwa lata albo lepiej e, używałam e, z Make Up For Ever też fixera. Miałam taką dużą butlę za sto osiemdziesiąt złotych. I właśnie ona mi się teraz kończy i zastanawiałam się bardzo poważnie, czy wracać do niej, e, czy przetestować coś innego, może coś tańszego, no bo jednak nie ukrywajmy, ale wydatek sto osiemdziesiąt złotych na fixer do twarzy, który tak naprawdę ponoć się okazało, że to jest tylko taki e, płyn stapiający makijaż, a nie utrwalający, więc może jednak takie fixery w sprayu, w takim, w takich puszkach jak lakier do włosów, e, będą jeszcze lepiej ten makijaż utrzymywać na naszej twarzy. E, Jestem bardzo ciekawa, czy te dwadzieścia pięć złotych da radę, zobaczymy. Jak na razie wyciągnęłam go dzisiaj przed tym filmem z siatki i psiknęłam sobie na twarz. Bardzo jestem ciekawa, jaki będzie efekt. Pierwsze wrażenie moje było takie, że no czuć, że coś mam na twarzy, jednak ta y, skóra staje się ściągnięta, wszystko tak się spaja i nie daje takiego mokrego efektu, jaki daje Make Up For Ever. E, jednak tamten fixer był taki w pompce, bardziej przypominający odżywkę do włosów, e, i zostawiał czasem takie mokre plamy. Trzeba było czekać, aż on wyschnie i mm, Skóra się trochę tak błyszczała po nim, że jednak jeżeli zależało nam na takim supermacie, no to on tracił ten supermat, sprawiał, że ta skóra wygląda bardziej naturalnie i błyszcząco. A tutaj yy, przy tym sprayu supermat został, bo ten spray jest suchy. Także myślę, że za jakiś czas opowiem Wam więcej o tym produkcie. E, dajcie znać, czy używałyście właśnie tego fiksera, jakie są Wasze opinie, może macie już jakieś doświadczenie z tym. E, czekam na Wasze komentarze na dole. A dzisiaj to już wszystko w tym filmie. Jeżeli taki film z haulem z Rossmanna Wam się podobał, to dajcie kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić nowych filmów. Zapraszam Was także na mojego bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!